Izabeli gorąco. Już tu jest dziewiętnaście stopni.
Ale w ogóle gorąco jest, na tym lotnisku jest gorąco i w samolocie było bardzo ciepło. E, ja już o, założyłam klapki po prostu. Na stop.
No, można chodzić na bosaka po lotnisku?
Nie no, w klapkach, ale jest, jest, jest mi po prostu gorąco. Jest godzina tutaj już y, pierwsza piętnaście w nocy, więc ja już jestem po prostu do spania.
Samolot już czeka. Nie wiem, czy oni pakują teraz bagaże.
Samolot czeka, ale ja jestem bardzo śpiąca, bardzo.
Pewnie przepakowują nasze. Fajne wejście tutaj na to E jeden na Singapuru. Będzie duży samolot leciał teraz, o wiele większy niż teraz lecieliśmy. Bo były dwa siedzenia, cztery i dwa.
Tak, tak. A teraz będzie cztery.
A teraz będą trzy, cztery i trzy.
A no to większa. My siedzimy na czwórce?
Czyli będzie szerszy.
My siedzimy na czwórce?
Nie wiem teraz, jak będziemy siedzieć.
Nie. No właśnie, ciekawa jestem, jak, jak teraz nam się to ułoży.
Zobaczymy.
No dobrze, ale fajnie. Generalnie świetne są te takie lotniska, bo jest co tutaj robić, prawda? Ja na przykład tutaj tak sobie odpoczęłam, ale jestem bardzo śpiąca. Znaczy odpoczęłam, też nie, nie jestem niczym zmęczona, no umówmy się, ale... Ale już tak bym poszła spać teraz.
A jeszcze nas czekają dwa lotniska.
A jeszcze jedzenie, Arkadiusz, zaraz będziesz jadł w samolocie, bo ci dadzą.
A, no dobrze, no to ja mogę zjeść i spać.
No jeszcze wiesz, ty lubisz jeść, to <laughs> będziesz jadł.
Także pozdrawiamy wszystkich komentujących poprzednie rolki. Jesteśmy na bieżąco.
Bardzo Wam dziękujemy, tak, bo jak mamy tutaj Wi-Fi na lotnisku, to od razu sobie patrzymy, co ten. Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo. Dziękujemy, że jesteście z nami, że chcecie oglądać nasz kolejny serial.
Będzie dużo fajnych miejsc, ale na razie z podróży.
No na razie lotniska, no.
Pierwszy, pierwszy dzień w podróży.
No na razie, na razie z lotniska.